Polski Związek Producentów Kukurydzy serdecznie zaprasza na doroczną imprezę pod hasłem Dzień Kukurydzy, która odbędzie się w dniu 4 września bieżącego roku w Instytucie Zootechniki w Zakładzie Doświadczalnym Pawłowice. Takie Dni Kukurydzy organizujemy rokrocznie, wielu zapewne było i odwiedziło nas na tej imprezie. Tą nowością, którą my staramy się prezentować, to są odmiany. Tych odmian prezentujemy w bieżącym roku blisko 150. Na jednym polu obok siebie 25 firm. Także jest okazja, jak w żadnym innym przypadku, znaleźć porównanie pomiędzy odmianami. Postęp odmianowy w kukurydzy jest bodajże największy spośród roślin uprawnych. Co roku wprowadzamy do uprawy nowe odmiany, co najmniej 20-30 nowych odmian, które niosą ze sobą coraz większy potencjał plonowania, coraz wyższą jakość agrotechniczną, większą odporność na chłody wiosenne i coraz też większą przydatność do określonych kierunków produkcji. Trzeba w związku z tym być na bieżąco z wiedzą o odmianach, trzeba te odmiany obejrzeć, trzeba znaleźć odpowiednią opcję dla swojego gospodarstwa, a także przedyskutować z innymi rolnikami odnośnie tego, jak tą odmianę uprawiać. Odmiana na rynku utrzymuje się najczęściej do 10 lat, a więc uprawianie ciągle tej samej odmiany po kilku latach zaczyna tracić jakiś konkretny efekt. Warto zainwestować, warto kupić nową odmianę, nową, tą, która niesie na pewno kolejne nowe wartości użytkowe i jeśli nie na całość, to warto przynajmniej część pola przeznaczyć pod te najnowsze kreacje, bo tylko ten, który inwestuje w najnowsze odmiany, ten, który inwestuje w ten postęp biologiczny, też ten będzie uzyskiwał najlepsze efekty. Przyjazd na Dzień Kukurydzy do Pawłowic to nie tylko atrakcje związane z odmianami, z wiedzą rolniczą dotyczącej ich sposobu uprawy i efektywności, ale również szereg imprez towarzyszących. Będzie można też zobaczyć maszyny, najnowsze rozwiązania techniczne, które służą do produkcji kiszonki z kukurydzy, do produkcji ziarna kukurydzy, do uprawy pola, przygotowania pola. Także jest możliwość zobaczenia rzeczywiście wielu, wielu ciekawych rozwiązań technicznych.
Witam Państwa, znajdujemy się na polu Zakładu Doświadczalnego w Pawłowicach. Siew odbył się 23 kwietnia.
Do siewu wykorzystano siewnik Väderstad Tempo, ośmiorzędowy, obsada 80 tysięcy roślin na hektarze. Stanowisko przedplon pszenica ozima, głównie nawożenie wiosenne, jeśli chodzi o azot, w ilości około 140 kg w czystym składniku. Do ochrony herbicydowej wybrano preparat składający się z mezotrionu, terbutylazyny i nikosulfuronu. Zabieg został wykonany w fazie 3-4 liście kukurydzy. Skuteczność ochrony herbicydowej, jak widać, jest bardzo dobra. Widać tylko pozostałości na polu po samosiewach rzepaku, które zostały skutecznie zniszczone.
Zapraszamy wszystkich rolników, sympatyków kukurydzy, tych, którzy chcą się dowiedzieć więcej na temat kukurydzy, tej czołowej rośliny światowej, na Dzień Kukurydzy w Pawłowicach, w Instytucie Zootechniki. Będzie to okazja do wspólnego świętowania. Serdecznie zapraszam.
W imieniu Zakładu Doświadczalnego w Pawłowicach serdecznie zapraszamy Państwa na Dni Kukurydzy, który odbędzie się 4 września na polach w Pawłowicach.